Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj ulepszymy dom Trevora, a dokładnie jego przyczepę zamienimy w luksusowy dom. I już podobny film był, tylko że z chatą Franklina i tam jego willę zamieniliśmy w ultra willę. Jeżeli jeszcze tego filmu nie oglądaliście, to zajrzyjcie do karty tutaj albo tutaj gdzieś jest ten film, dlatego warto nadrobić. I oczywiście, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu, to pamiętajcie, żeby strzelić łapeczkę w górę. Pamiętajcie także, żeby w komentarzach napisać propozycję tego, co możemy ulepszyć, co możemy wybudować, albo po prostu co możemy zmienić w GTA 5. Pamiętajcie także o subskrypcji mojego kanału, a teraz bez zbędnego przedłużania lecimy! Jesteśmy już w grze jako Trevor Phillips i oczywiście co Trevor robi na samym początku? Pije sobie piwko i czekamy teraz na ekipę budowlańców i już słyszę, że pukają do naszych drzwi, więc Trevor, kończymy, już nie pij. Mordo, no nie pij, no... Otwiera kolejne, to niedobrze zwiastuje na samym początku. Oni tam pewnie czekają na nas, ale szefo oczywiście musi się napić na początku. Wystarczą ci dwa na start, więc gościu, zostaw to już. I zobaczcie w ogóle, jaki jest tutaj syf. Zrobiliśmy jeszcze większy. Raczej temu wysypiskowi nic już nie zaszkodzi. Oczywiście to wszystko będzie wysprzątane przez naszą firmę. Zobaczcie, są gotowi. Przyjechali ze sprzętem. Przyjechali także, żeby wywieźć te śmieci. Nie dziwię się. Są gotowi. Witam serdecznie, panowie. No dzisiaj grube zadanie przed wami. Ile będzie mnie to kosztowało? 5 milionów dolarów. I mamy pewien problem, ponieważ ostatnio Trevor wydał całą kaskę, więc oczywiście będziemy musieli zarobić, więc panowie, ruszajcie do roboty, a my po prostu idziemy zarabiać, tylko że w inny sposób. Nieważne, ważne jest to, że będziemy mieli i będziemy mogli ulepszyć właśnie tą chatę, która no nie wygląda zbyt ciekawie. Zwykła przyczepa, no oczywiście będzie ultra bogata i Ron będzie w końcu miał gdzie mieszkać. Jedziemy w takim razie zarabiać pieniądze i pewnie zastanawiacie się, Kamilos, czy ty okradniesz jakiś sklep, czy ty zrobisz bank? Nie, zrobimy napad na Humane Labsa, bo słyszałem, że robią tam dość nielegalne biznesy i nie chodzi tutaj o jakieś eksperymenty na ludziach, tylko chodzi tutaj o robienie narkotyków i oczywiście jest to konkurencja dla Trevora, dlatego Trevor się tym zajmie. Dojeżdżamy już do naszego celu, czyli Humane Labsa i co tu się dzieje? Ej, widzieliście to? To już jest podejrzane. Czy ktoś nie chce, żebyśmy tutaj dojechali? Okej, tajniacy stoją w autach i czekają. To jest podejrzane naprawdę. Nielegalne biznesy kwitną i najgorsze jest to, że Humane Labs jest także ochraniany przez Merryweather, więc możemy mieć problem. Czemu nie zadzwoniłem po kogoś z ekipy, czyli nie wiem, Kuchtę bądź Rona mieliśmy pod chatą, ale nieważne, poradzimy sobie sami. Okej, jakieś info na radiu, ale to info nas nie interesuje. Zobaczcie, otworzyli nam szlaban normalnie i dwie helki tu są. Okej, Trevor, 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 jest niedobrze. Chociaż ładne parkowanie, ale jest niedobrze, bo gościu tu lecą dwie helki do nas, ale okej, zbagowane helki. Zbagowane helki, bo jeszcze po odcinku, w którym to ulepszałem, Pojazdy w największe pojazdy w GTA 5 zostały takie wielkie, ale to już nie jest wielkie, to już jest zwykła policja i jak widzicie nawet ochroniarz do nas biegnie. Niedobrze, dobra, Trevor, gościu, może spadamy stąd, bo jadą tajniacy. Jak mówiłem, tam czekali i czekali po prostu jak ktoś się tutaj wbije. My się wbiliśmy i mamy teraz przesrane. Leci za nami policja, <laughs> tu ten ogromny helikopter. Powinienem to usunąć, ale następnym razem to zrobię. Ważne jest to, że jesteśmy już w środku i oczywiście Lester nam pomaga w całej tej akcji. Tylko jest dość cicho i nie podoba mi się to. Musimy dostać się do laptopa, ale tu nikogo nie ma, poważnie. Okej, dobra, jesteśmy. Trevor, dawaj, dawaj. Musimy to zhakować, musimy wpuścić Lestera, czyli no mamy wsparcie, tylko że on nam nie pomoże rozwalać wrogów, on nam po prostu pomoże w dostaniu się do pieniędzy, ale zobaczymy ile w ogóle, okej, z tego zarobimy. Zabij ochroniarzy Merryweather. No tak, czego ja się spodziewałem, że ich tu nie będzie. Okej, gościu, gin. Leżeć. Mamy to, okej, kolejni. Leżeć, dobra. Jestem przygotowany na was, jestem przygotowany na was, chociaż nie mam kamizelki, niedobrze. Ale dobra, na spokojnie, na spokojnie lecimy. To jakiś znak zapytania. Ej, tego nie było, jak Trevor ostatnio był w Human Labsach. I zrobili tutaj jakieś włazy pancerne. Tylko pytanie, oczywiście Lester nam pomoże bez problemu. Otworzy wszystko, okej, nikogo tu nie ma. Tu musimy zrobić przewrotkę, nikogo nie ma, okej. Okej, nikogo nie ma. Tu jest jakiś panel, czy mogę go rozwalić? Nie wiem, czy tak powinienem zrobić. Chyba nie zadziałało do końca jak powinno. Podkładamy ładunki, które również dostaliśmy od Lestera. No jesteśmy przygotowani. Okej, mamy kopmy po prostu mąkę, więc zbieramy. Trevor, dawaj, zbieraj mąkę do naszej torby i... To jest tak tanie. Ej, ja muszę zarobić milion. Czy ja w ogóle zarobię ten milion, czy będę musiał jeszcze jakieś inne napady robić? No nie mam pojęcia, ale wolałbym zarobić właśnie na tym. Tam się przepala zamek. Myślałem, że będziemy musieli to jakoś hakować. Ale dobra, zobaczymy, czy to się uda. Do góry policja już biegnie, więc niedobrze. Mamy 4 gwiazdki, to zaraz wojsko będzie, tym bardziej niedobrze. Ale dobra, pakuj Trevor szybko, pakuj to do torby. No jak na razie dość słabo, szczerze. Słaby początek, 400 tysięcy. Chociaż tych wózków jest więcej, więc powinniśmy zarobić na tym. I miejmy nadzieję, że właśnie ten milion będzie. Otworzą się drzwi, otworzą się drzwi. Okej, coś się zbagowało. Nieważne, ważne jest to, że mamy kolejną mąkę. Pakuj do torby, pakuj do torby. Trevor, czy można jakoś szybciej? Czy mogę jakoś to przyspieszyć? Nie, leci tak Wolno, ale dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Prawie jest bańka, jest dobrze. Z tym wózkiem będzie okrągła bania, więc naprawdę dobrze. Ja się cieszę z tego, więc dawaj, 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 Trevor, zgarnij to całe, zgarnij to całe, mordo. No czy możesz zgarnąć to wszystko ze stołu jedną, o właśnie, jedną ręką, to miałem powiedzieć. No i Trevor się posłuchał, elegancko. 1,5 miliona! Ej, to jeszcze będziemy mogli coś kupić Trevorowi. Oczywiście swoje propozycje piszcie w komentarzach, a jak na razie my lecimy dalej. Poczekajcie, może być ich więcej. Tylko nie wiem, czy ten kaliber jest odpowiedni. Okej, ten włas się otworzył. Lester nad nami czuwa. Więc dobrze. I jak mówiłem, że policja wbiega do środka. Biegali do góry i już biegli. Dawać, dawać, dawać. Łączmy umiejętność specjalną Trevora, więc będziemy nieśmiertelni przez chwilę. Okej, lecimy, muszę patrzeć na mapkę. Gdzie oni są? Ten nie żyje? Dobra, wyłączmy to. Lecimy dalej. Lecimy dalej, na spokojnie. Tego się nie spodziewali. Jednoosobowa armia, Trevor Phillips, okej? Leci typ, leżeć, nie wstawaj. Okej, mamy tu kolejnych. Muszę do hali załadunkowej, więc tam może być grubo. To może zmieńmy na minigana, bo tu może być naprawdę niebezpiecznie. Ale dobra, lecimy, Trevor, dawaj. Okej, tu ktoś biegnie. Dawaj, gościu! Gdzie on jest? Czy on się wycofał? Czy on się naprawdę wycofał? <laughs> Okej, wycofali się, zobaczcie, wycofali się, jak Trevor nadchodzi, nie dziwię się. Dobra, leżą. Mam przeciąć zamek, ale jaki zamek? Okej, tu jest jeszcze jakaś ciężarówka. Zobaczymy, czy tu będzie więcej towaru. Wydaje mi się, że tak. Mamy na szczęście piłę, więc bez problemu. Otworzyła się brama i tam już biegnie kolejny typ. O, ale zobaczmy, co jest w ciężarówce. Szybko, Trevor. Okej, to trochę zbagowane. Mamy pieniądze! Co jest grane? Tu jest pełno pieniędzy. Dobra, to zgarniemy to jako taki bonus. Tylko gdzie ten typ poleciał? Nie mam pojęcia. On tu wbiegł i rozpłynął się, niedobrze. Ale dobra, ważne jest to, że mamy więcej cashu, więc pakujemy to wszystko. Trevor, szybko. Słyszę znowu bramę, więc niedobrze. Będziemy mieli pewnie jakieś 2,5 miliona, może nawet 3, więc no naprawdę obłowimy się na tym napadzie. Chyba że nie dostaniemy tyle, ile powinniśmy. Chociaż no te pieniądze dużo nie dają, szczerze. Prawie 2 miliony, ale dobra. Słyszę już helikoptery, więc lecimy. Ktoś tu wchodził? Nie. <gasps> Okej, zjeżdżają kolejni słotowcy. Dobra, dawać, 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 dawać. Okej. Jest spokój?
Surprise, motherfucker.
Albo nie ma spokoju. Jeszcze nie ma spokoju. Ale dobra. Okej, czy ktoś tu z tyłu? Tak, z tyłu jest ten gościu. Mówiłem, że to jest jakaś pułapka. Zobaczcie, tam został typ. O nie, dobrze wchodzą od każdej strony.
Niedobrze, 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 niedobrze. Trevor, dobra, mamy to, mamy to. Już tam lecę, tylko żebym w ogóle wyleciał stąd, bo jest naprawdę niebezpiecznie. To, co się tutaj dzieje, jest po prostu niemożliwe. Ale dobra, lecimy. Jakoś powinniśmy dać sobie radę. Już się robi ciemno, więc mam nadzieję, że moi robotnicy już tam działają i przyjechał czołg. Udało się, mamy to. I to są ludzie od Lestera. <laughs> Tam w tle gościu tańczy. Okej. Magia GTA 5. Dzisiaj już się dużo dzieje, trochę bugów, no ale nie ma co na to zwracać uwagę. Ważne, że wszystko idzie zgodnie z planem i dostaliśmy pieniążki, trochę mniej niż ukradliśmy, ale bardzo dobrze. Dojeżdżamy już do naszej przyczepy i zobaczcie, że rzeczywiście tutaj jakieś drzewa zostały posadzone i to sporo tych drzew. Tu coś już się dzieje. Tutaj mamy jakiś warzywniak, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, jak wygląda teraz dom Trevora. Zobaczcie, jest on zrobiony cały z drewna, z bali drewna.
Hello there.
Oczywiście Ron musi coś odwalać, a on testuje Aima, nie dziwię się, ale zobaczcie w ogóle, jak ten garaż wygląda. Ej, to wygląda naprawdę epicko, ale oczywiście najpierw zacznijmy od tego, jak to z zewnątrz się prezentuje, a z zewnątrz to wygląda... Ej, wygląda to grubo, wygląda to naprawdę grubo. Wydaliśmy na to 5 milionów, ale było warto i szczerze wygląda to lepiej niż droga willa Franklina, ale oczywiście możecie napisać, co o tym sądzicie w komentarzach. Tu mamy jakieś info, że groźny pies pilnuje tego terenu i żeby nie wchodzić. Ciekawe, czy będziemy mieli psa, czy w zestawie właśnie Ron kupił dla nas pieska, ale dobra, zobaczmy najpierw podwórek. Ej, to jest klimat Trevora, zobaczcie. Tutaj jakieś klimatyczne rzeczy nawiązujące do właśnie tego drewnianego domu, ale wygląda to przepicko. Szkoda, że tych pralek nie wynieśli, ale niech będzie. Zostawili nam, nie wiem po co i na co, ale wygląda to naprawdę grubo. Zobaczcie, jak wygląda teraz nasz ganek. Ej, wygląda to naprawdę elegancko. Po przyczepie zostały tylko drzwi. Zobaczmy, jak wygląda środek. Środek czyściutki, jakby tutaj normalnie Trevor nie mieszkał i oczywiście musimy się napić po wykonanej misji, po dobrze wykonanej misji. Nieważne, zobaczmy, jak to tutaj wygląda. W środku, no przyczepa po prostu wysprzątana, chociaż mamy nową ubikację i mamy apteczkę na szczęście, okej. Mogli też lustro wymienić, ale nieważne, ważne, że toaleta jest czysta, więc Ron będzie mógł tutaj spać normalnie, posprzątane wszystko, elegancko, ale oczywiście idziemy dalej, bo dalsza część nas bardziej interesuje. Tu dalej mamy... Ej, nie no, to wygląda epicko, jestem ciekaw tej góry. Tu mamy dalsze pozostałości po przyczepie i to naprawdę dobrze wygląda. Okej. Tu mamy miejsce, gdzie możemy sobie usiąść, pochillować, super. Ale wracamy z powrotem. Zobaczcie w ogóle, jak te rośliny wyglądają dobrze. Ej, nie no, to wygląda super. Tu jest wejście do góry, ale najpierw zobaczmy, co tutaj się dzieje. Mamy własne lądowisko dla helek.
Okej, idziemy to od razu obczaić. Tu mamy jakiś skuter wodny oraz wózek golfowy, normalnie. I mamy własne lądowisko dla helek. I mamy psa, zobaczcie! Możecie go nazwać w komentarzach, jak uważacie, że powinien się nazywać pies Trevora. Nie zauważyłem go od tamtej strony. Tu mamy grilla i tą strefę chillu. Ale tu go nie było widać, czyli psa również mamy. Fajnie, fajnie, że Trevor ma psa. Tu do tego garażu wejść nie możemy, ale tu mamy pralnię, okej, jakiś tutaj składzik, można tak to nazwać. Tu mamy laboratorium Trevora, oczywiście laboratorium, żeby wytwarzał mąkę i inne cukierki. Rzeczy do napadów przygotowane, zobaczcie, przydają nam się na pewno, ale dobra, idziemy dalej. Tu mamy pomieszczenie, w którym się pali czerwone światło. I to jest zbrojownia. Zobaczcie, jak wygląda Armory Room Trevora. <laughs> No wszystko tu mamy. A co tutaj jest? Okej. Tu mamy jeszcze garaż, zobaczcie. Opancerzone pojazdy. Ja idę do góry zobaczyć. Tu pewnie będzie nowy dom Trevora. Dokładnie tak, zobaczcie. Tu mamy kolejną strefę chillu. Ej, widoki tu są naprawdę epickie. Ale dobra, wchodzimy na wprost łazienka. Pełno właśnie roślin tu jest. Fajnie to wygląda, klimatycznie. Łazieneczka bardzo dobrze wyposażona, bez lustra. Trevor nie lubi luster. Okej, co tu jest? A, klub prywatny, tylko dla członków. Okej, mamy kominek, który już słyszałem z dołu. Mamy salon i tu jest bar z kuchnią. Ej, to naprawdę jest w stylu Trevora. I kolejny świetny widok. To wygląda naprawdę dobrze i podoba mi się ten dom chyba najbardziej z tego, co już robiłem w GTA 5. Jakaś antena, niech będzie. I tu jest, no nie, no to jest centrum dowodzenia Trevora Phillipsa. <laughs> Ho, ho. I oczywiście pieniądze, które jeszcze nam zostały po napadzie. Elegancko. Trevor tu może normalnie dowodzić i kontrolować cały swój biznes. I tu normalnie łóżko, w którym możemy spać, telewizor. Ej, wygląda to naprawdę dobrze. Świetnie wygląda ta chata, ale nie byłbym sobą, jakbym wam nie pokazał tego z oddali. I z oddali prezentuje się to jeszcze lepiej. Zobaczcie, jak to wygląda. Ej, to jest naprawdę ogromny teren. Powiększył się czterokrotnie, nawet może więcej. A rano prezentuje się to następująco. Również dobrze to wygląda. Ej, nie no, to wygląda przeepicko. No więc udało nam się. Trevor ma wypasioną chatę, nowy dom wybudowany, dlatego jeżeli chcecie więcej filmów tego typu, to nie zapomnijcie strzelić łapeczek w górę. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, a jak na razie ja się z wami żegnam. Nara!